Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj jest czytanie ty, tygodniowe na ten najbliższy tydzień. Kochani, teraz tak, co nas dobrego czeka w tym tygodniu? Jaka jest energia tutaj ogólna tego tygodnia? Na co, na co powinienem, powinnam uważać w tym tygodniu? Rodzina, znajomi i przyjaciele, miłość, praca i e, finanse oraz rada. Kochani, e, jeżeli chodzi o to, co dobrego tutaj czeka mnie, czy spotka mnie w tym tygodniu, e, ja mam wrażenie, że Wy jesteście w jakimś zawieszeniu, tutaj tkwicie w miejscu, wasze życie być może stoi w miejscu i tutaj w waszym życiu pojawi się ktoś, co ruszy to życie do przodu. No właśnie, ktoś sprawi, że od czegoś odejdziecie, być może coś zakończycie, coś zostawicie i pójdziecie do przodu. Energia ogólna. Energia ogólna to wy odchodzicie tutaj od czegoś, coś za sobą zostawiacie, coś kończycie, może nawet się od czegoś tutaj odcinacie i ruszacie tutaj w kierunku stworzenia, czy też wykreowania czegoś nowego, czegoś zupełnie świeżego, bądź czegoś na nowo. Tutaj na co powinienem uważać? No właśnie, tutaj czeka Was coś nowego, jakiś nowy, yy, nowy początek. Mam wrażenie, że Wy wszystko to, co złe Was spotkało w życiu, macie już za sobą, że teraz czeka Was coś zupełnie nowego, że teraz zaczynacie tutaj od nowa, y, zaczynacie od początku. Kochani, teraz tutaj będzie jakaś rodzina i przyjaciele, tutaj będzie jakaś rozmowa, jakaś komunikacja, wskutek czego powstanie coś nowego, narodzi się coś nowego, co będzie spełnieniem waszych, waszych marzeń. Tutaj nastąpią jakieś zmiany w waszym życiu. Miłość, no właśnie. Tutaj ktoś, no właśnie, wy byliście w miejscu, wy, wy byliście zablokowani i ktoś was e, tutaj od, od, odblokuje. Tutaj w waszym życiu e, pojawi się król buław, który przełamie wasze bariery, e, być może wasz pewien opór i też pozwoli wam ruszyć dalej, pozwoli wam się y, ruszyć z miejsca, jakby wejść z tego utknięcia, w którym tutaj utknęliście, w którym jesteście. Y, teraz tak, y, praca i finanse. W pracy czeka was jakiś sukces, y, sukces y, y, zawodowy, y, jakieś zwycięstwo, które będzie powodem tutaj do radości, do, do dofinansowania. Y, to jest y, coś, co powoli tutaj zmierzało w waszym kierunku. No właśnie, y, coś, co sprawi, że y, będziecie y, szczęśliwi i tutaj odniesiecie ten sukces y, y, zawodowy w tym życiu zawodowym. Y, rada. Y, tutaj w waszym życiu y, y, Pojawi się miłość, która zakończy jakąś walkę, albo tutaj e, wywalczyliście o kogoś, e, e, żeby być może robiliście wszystko, żeby ktoś, kto od Was wrócił, tutaj, e, przepraszam, żeby ktoś, kto od Was odszedł, e, żeby znowu e, do Was wrócił e, i ofiarował Wam swoją miłość, swoje uczucia. No właśnie, tutaj pojawi się w Waszym życiu ktoś, kto y, był z Wami w jakimś konflikcie y, i ale zamiast y, przeprosić, zamiast się pojednać, to on odszedł. Zamiast zakończyć ten konflikt, zamiast się pojednać, przeprosić, to on odszedł. Po prostu odwrócił się do Was plecami i odszedł. I teraz być może tutaj z powrotem wraca do Waszego życia, żeby Was, żeby Was przeprosić, żeby się z Wami pojednać. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i bardzo serdecznie zapraszam Was na kolejne czytania.